Koko przed chwilą pisała na Facebooku, że jest cztery kilometry od Ostrowca. Ja miałem dziesięć. <laughs> Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Mam dwa przecinek dziewięć kilometra, kilometra do skrętu właśnie w ulicy, gdzie jest dworzec P K P, P K S. Widzę już punkt na mapie. Fajnie, gdybym był pierwszy przed tobą, Koko. jeden przecinek pięć kilometra do skrętu właśnie w ulicy, na której jest dworzec P K S. Ale ten, ten, ten przede mną trochę mnie zwolnił. I szczerze mówiąc... Okej. Halo?
Halo, Maciej?
No wiesz co, ja jestem y, trzy minuty od ciebie.
Super, dobra.
A ty jesteś na miejscu już?
Tak, dopiero co wysiadłam, także
Kurde, no dobra, okej. Ścigałem się z tobą.